Przedstawiam Państwu fajną leżankę. Fajny tapczan. Na... Suszy się. Za, za tanie pieniądze go sprzedam. Za tanie pieniądze.
Sprzedam po, po cenie złomu.
Tak, w cenie złomowej sprzedam tapczan. Bardzo ładny, wygodny. Na sprężynach.
Pierdol
Na sprężynach. Fajny tapczan sprzedam.
Ej!
Bardzo ładny tapczan.
No, panie, to naprawdę.
Można na nim leżeć, spać wygodnie. Skakać można na tym tapczanie.
Weź, bo jesteś spocony, nie dotykaj, jesteś spocony, się
Wszystko można na tym tapczanie.
Ty.
Ale, ale klejący taki ble.
Skakać. Dzieci mogą skakać.
Aż mi to tak niedobrze jest.
Doro- dorośli mogą
Sium.
Można po to.
wszystko robić, to na tym tapczanie spać i, i, i uprawiać seksy.
Nie będziesz tym potoczkiem. Browary tam można
Dam browara, dziecka.
Nie skrzypi. Zgrabny, fajny tapczan. O, tu ma wiór. Nie, to jest z płyty sklejki. Tu ma cały, cały mechanizm rozkład, rozkładowczy, który się rozkłada.
Nie ty. Marta. Fuj.
Tapczan. Widać w bardzo dobrym stanie.
Fuj i ble.
Tu tylko śrubki brakuje, ale śrubkę mogę dołożyć do zestawu. No i polecam inne moje filmiki, oglądanie moich życiowych filmików ze, ze wsi.
Ale <laughs> ja tak. Polecam inne moje filmiki.
Polecam inne moje filmiki.
Czyli tak wiesz, z takim zażenowaniem, nie?
O, ostatnie zbliżenie na tapczan.
Polecam inne moje filmiki.
Panie!
Tutaj klienci już przyjechali. Właśnie tutaj gwarno się zrobiło przez tych klientów z Poznania.
Odstaw to nie wierzę.
No i, i można powiedzieć, o, jaka klientka idzie, fajna. O, klientka ogląda tapczan, kopie, stuka, puka.
Panie, kto to pana tak spierdolił?
<laughs> No i takie, o, klientka. O.
Chcesz być na tym patologicznym kanale?
Nie.
O.
No, to uciekaj stamtąd.
<laughs> Na, na patologicznym kanale będzie pani klientka.
No.
Twarzy nie nagrałem.
Będziesz w miksach YouTube'a.
W miksach YouTube'a będzie pani klientka. No.
To jest patologiczny kanał, kurwa.
No. <laughs>
Patologia jest piękna, się powinien nazywać.
Za, za dwa tygodnie dzwonię się pytam, gdzie jest mój hajs z YouTube'a.
<laughs>
No. No i polecam takie tapczany.
I cztery pięćdziesiąt zarobią już, tak.
No. Polecam takie tapczany. Kupować ode mnie. Załatwię każdemu tapczan, kto chce.
A z cudzym to się handluje.
No. No i zapraszam do subskrypcji kanału i udostępnienia mojego tapczanu, y, moich filmików znajomym. Na razie.
No, dołącz się do tych subskrybentów.
<laughs>
sto trzydzieści tysięcy.
I mojego... Udostępniajcie swoje tapczany.
On ma dwa miliony subów.
No i zabierajcie swoje.